Cześć, siemano, z tej strony Djmove. Dzisiaj mamy przed sobą makietę, którą sam zbudowałem na konkurs Danielosa 550. Link do tego kanału będziecie mieli w opisie. Ja chciałem bardzo was przeprosić, że tak długo filmów nie ma na kanale, że tak rzadko są filmy puszczane, ale tylko tak rzadko mam czas. Może jak będę starszy, to może potem będę miał, coraz mniej czasu będę miał, ale pewnie teraz będzie ta makieta. To może do niej przejdziemy sobie, omówimy. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. To my już zaczynamy. Danielos prosił nas, żeby jak budujemy ten makietę, to ma być tam T34, no to mamy tutaj T34 76 tego pierwszego, co wyszedł z Kobi. Ja go późno, późno zdobyłem dopiero. Tu mamy Niemców, tu mamy radzieckie, bo nie zmieniałem na polskie, już nie mogę, bo tak pisało, że można, a ja nie dostałem tego, więc nie zmieniałem. Nie dostałem po prostu tego. To sobie teraz przesuniemy tą makietę. Gdzie kamerę też sobie przesuniemy. Z tej strony mamy Polaków. Mamy takich naszych troperów. Dwóch. Jeden na koniu z niemiecką bronią, bo mu ustawiłem niemiecką broń. Jeden na koniu z flagą i niemiecką bronią. To jest dybel, to jest taki na dzisiejszym językiem to jest niszczyciel czołgów, a czy nie to była jakaś broń, czy nie pamiętam, jak nazywa się, ale pierwsza taka, bo Niemcy znaleźli. Gdzie? To wygląda z tej strony tak. Muszę tam sobie poprawić żołnierza. Tak wygląda ze strony od Niemców. Czekajcie. Trochę mało światła, czekajcie, muszę tam poprawić. Żołnierza ułożę. O, żołnierza tam włożyliśmy. Czekajcie, jeszcze światło przestawimy trochę, żeby było trochę lepiej widać. Okej, tu mamy Niemców. Teraz lepiej trochę widać może. Czekajcie, może jeszcze makietę sobie trochę bardziej do światła przesuniemy. O! Dobra, już będziemy się bawić takie rzeczy, tylko na stronie niemieckiej mamy armatę, nie armatę, tylko działo przeciwczołgowe. Tym działem niszczyli i czołgi, i armatę, ale to działo trochę widać popsute, bo się popsuło mojemu bratu.
Czekajcie, zaraz ja wam tam postawię z powrotem, tylko muszę naprawić, bo coś popsułem. Dobra. Działo z powrotem jest i działo strzela do góry w czołgi. Czołga. Jeszcze mamy tutaj żołnierza, tu mamy kubełek, tu mamy na przykład coś już kiedyś było, takie już drugi raz pokazywałem na kanale, no i tu mamy napisane miasta. Ustawiłem tam takie. Tu ustawiłem żołnierza z MP40. Tu ustawiłem żołnierza z granatem, który mógł być rzucany na 3 metry. Jeżeli ktoś miał bardzo daleki rzut, to ten wysadzał się na 3 metry. Staram się wcale na 3 metry, jak rzucił dalej, to na przykład rzucisz go na przykład na jej tutaj koło siebie, bo nie masz siły, to tylko wysadzę cię na 3 metry i ty musisz szybko biec przez 3 metry, żeby wybuchł granat i ci nic nie zrobił. Chyba 4 prawie było. Tu mamy żołnierza z bronią polską. <laughs> Nawet nie zauważyłem, że polską mu dodałem, a chciałem dodać mu taką, jak ma tamten Polak. Chciałem jeszcze wam powiedzieć, tą makietę właśnie buduję tylko na ten konkurs. Na konkurs budowałem. Też tutaj użyłem na przykład takich listków, drzewek takich. I tu jeszcze jest jeden granat. Granat, a tutaj do T34 miałem jeszcze zamiar włożyć, czekajcie. Gdzie jest moja? Czekajcie chwilę. Zapomniałem sadzić żołnierza tam do środka. O. Byle jakiego wezmę pierwszego lepszego, może pierwszy lepszy. O, mamy takiego żołnierza. Właśnie obok tutaj mnie leżał. On właśnie miał siedzieć. Miało być to otwarte. O, otwarte. I wbudowane. Hop. Ale poszła tutaj siedzi żołnierz w środku już. I to tak będzie. O. Ja chciałem powiedzieć, że wziąłem udział w konkursie, ale nawet nie liczę na wygraną, bo wiem, że pewnie nie wygram, ale pewnie nie zajmę pierwszego miejsca ani drugiego, pewnie gdzieś tam trzecie, które zajmę. Się tym nie przejmuję, tylko wziąłem udział tak, żeby się kolega cieszył. Też się cieszę, bo to jest mój pierwszy. Ej, coś tutaj tak trochę wykrzywione jest. O, chyba teraz. Coś się wykrzywiło też? A nie, tu jest wszystko dobrze. Wziąłem udział pierwszy raz, dlatego ja nie liczę na pierwszy raz wygraną, jakby to już gdzieś 55 raz wziął udział w konkursie, to może wtedy bym liczył. Teraz za bardzo nie liczę na to, że wygram. Czekajcie, bo to trzeba poprawić.
Było krzywo. Chyba teraz jest prosto. O, jeszcze amunicja wyleciała. Nie takie coś jest w środku. A nie liczę na to, że wygram, ale jak Danielo zajmie pierwsze miejsce, no to ja może będę się cieszył, może nie. Na razie nie liczę na pierwsze miejsce, tylko liczę na to, że nie zajmę w ogóle że zajmę jakieś miejsce. Liczę na to tylko, żeby zająć jakieś miejsce. No bo jak pierwsze nie zajmę, no to przecież nic strasznego nie będzie. No i tak jakbym zajął pierwsze, to i tak nic prawie z tego fajnego nie będzie, bo tylko jest sub i chyba 4 i kilka łapek w górę pod kilkoma odcineczkami. No ale... Czekajcie, a może tak włożymy tą broń, czekajcie. No a kask mi poleciał. Kask poleciał od żołnierza. Więc widzicie, jak się wam... Więc wiecie. Mam konkurencję, bo jak czytałem opisy, tam było chyba z trzy osoby chyba wzięły udział. Albo mniej trochę. Ja myślałem, że można wziąć dwoma kanałami udział moimi, dlatego bym wziął dwoma, jeden i może któryś z nich by wygrał. Może, ale nie pokazałbym na nich tej samej makiety, więc Danielosie jest, więc nie martw się, nie pokazałbym tych samych makiet. Ja już mam tu, miałem jeszcze jedną już zacząć budować. Nad tą myślałem jakieś 2-3 godziny. Wczoraj. No nie wczoraj dokładnie, tylko 2-3 godziny myślałem. O, tak mu domontowałem teraz broń, zobaczcie. Tak mu domontowałem teraz broń, więc widzicie. Trochę słabo jednak słońce pada dzisiaj mocno jest, dlatego o, i tak go sobie ustawimy tym razem. No i to byłoby na tyle. Chciałem powiedzieć, żeby dali łapkę w górę, jak się wam makieta podoba i zasubskrybowali kanał. No trochę może nie widać tej dokładnie makiety. Czekajcie. Właśnie bo tak słońce nie pada, bo dzisiaj jest bardzo widno na dworze. Poczekajcie, może zasłonimy okna, to zobaczymy. Ja już będę tam się pomału żegnał, ale no trochę widzę, że makiety nie dokładnie widać. O, może tak będzie lepiej widać. O, jest epicko, no właśnie, to jest ta makieta. Jak się wam odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Mi się makieta bardzo podoba. O, tu będzie trochę dziura. Tutaj miałem zamiar włożyć jeszcze coś tam do środka, aż nie miałem pomysłu co. Bardziej mi się podoba strona niemiecka, ale Danielos prosił mnie, żebym włożył jakiegoś czołga z T-34. Nie mnie prosił, tylko po prostu powiedział, żeby jak mamy jak mamy na przykład jakiś czekajcie, może trochę przesuniemy tą jeszcze. Ja się trochę będzie widniej. A może tak z góry jednak, o.
Okej. Prosił wszystkich, którzy biorą udział, żeby był jakiś T34, więc ja wsadziłem tego T34. Teraz jest świetnie, chyba teraz najładniej widać, co nie? No. A co by jeszcze powiedzieć? Powiem wam, że filmiki będą co tydzień może, a może nawet co 2 tygodnie, teraz już dopiero wpuszczane, bo teraz muszę się trochę pouczyć do niektórych przedmiotów, ale dobra, nie już o przedmiotach nie będę mówił. Tylko normalnie bierzemy się do roboty, do omówienia tego czołgu. A nie chciał T34, to mamy T34 102 z armatką. Armatka jest od innego czołgu, od T34 85, którą mam rozklekotaną. Tył jak normalny u czołgu. Ten czołg jak czołg. Normalny. Prosił Daniela, żeby go wsadził do makiety, to go tam włożyłem. Nie wiem, wszystkich tu. Ty, ciągle mówię, jakby mnie on tylko prosił. Prosił wszystkich, żeby wsadzili. Więc pamiętajcie, zostawić łapki w górę. Ja będę z wami dzisiaj żegnał. Pamiętajcie, że kolejny odcinek będzie za tydzień, a nawet za tydzień, dobrze, tak, dobrze mówię, będzie za tydzień. Ja się z wami żegnam. Cześć.